Jeśli ten dzwonek wywołuje u Ciebie masę wspomnień, to już możesz zaparzyć sobie herbatkę i wygodnie się rozsiąść, a jeśli drapiesz się właśnie po głowie i zastanawiasz, o co właściwie tu chodzi, to lojalnie uprzedzam, że może to być dla Ciebie dziwne doświadczenie, no ale takie były kiedyś czasy. Piękne czasy. Jest końcówka lat dziewięćdziesiątych, a ja jestem typowym nastolatkiem z tamtych czasów, który wzdycha na myśl o posiadaniu własnej konsoli PlayStation. Tak, do dziewczyn też wzdychałem. I który trzyma na półce wysłużoną broszurkę sieci Era, na której są ilustracje Nokii. Telefon komórkowy rozpalał wyobraźnię każdego bez względu na wiek, a urządzeniem, które dało początek tej telefonicznej przygodzie, była najczęściej rzeczona Nokia i kultowy już dzisiaj model pięćdziesiąt jeden dziesięć. Młodsi widzowie mogą ten model kojarzyć głównie z memów, gdzie za każdym razem jest podkreślana trwałość i wytrzymałość tego telefonu. Jak podają najstarsze źródła, ponoć najpierw miała powstać Nokia, a dopiero potem młot samego Thora. Nokia to po dziś dzień synonim twardości, której na przestrzeni lat zagroziły jedynie żelki z Biedronki. Tak czy inaczej, telefon ten obrósł wiele legend na temat jego odporności na upadki, a ja mogę jedynie potwierdzić, że ta część legend jest jak najbardziej prawdziwa, bo nie zliczę, ile razy w trwodze podnosiłem ten telefon, orientując się po chwili, że jedynie przyozdobił się o kilka dodatkowych rysek. Nokia pięćdziesiąt jeden dziesięć zaczęto produkować na początku dziewięćdziesiątego ósmego roku. Po wpisaniu tajemniczej komendy dowiedziałem się, że mój kolekcjonerski egzemplarz pochodzi dokładnie z września dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a zatem jest to już w pełni dojrzały egzemplarz, który nie dość, że zachował się w naprawdę bardzo dobrej kondycji, to jeszcze posiada jedną z tych upragnionych kolorowych obudów, o czym zresztą zaraz powiem więcej. Telefon nabyłem dosłownie kilka dni temu i jakież było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że nie jest on wcale tak duży, jak go zapamiętałem. Dla efektu skali wystarczy przyłożyć go do aktualnych smartfonów. No ale i tak ze względu na swoją grubość będzie wypychać kieszeń spodni. Jeśli chodzi o samą budowę urządzenia, to na froncie znajdziemy monochromatyczny wyświetlacz o rozdzielczości czterdzieści osiem na osiemdziesiąt cztery piksele. Brzmi to dzisiaj naprawdę abstrakcyjnie, zupełnie jakby nasz prezydent zarapował kolejne szesnaście wersów.
Ale do rzeczy. Dalej mamy fizyczną klawiaturę numeryczną, która jednocześnie jest elementem wymiennym. Pod spodem znajdziemy dwa rzędy LEDowych diod, które niestety nierównomiernie podświetlają klawisze, no ale kto się tym kiedyś przejmował. Nad ekranem znajdziemy naturalnie głośnik do rozmów oraz przycisk włączania, a nad tym wszystkim góruje już wtedy mało okazałych rozmiarów antena zewnętrzna, która jest najmniej estetycznym elementem całości, ale jednocześnie swoim działaniem jest w stanie zawstydzić nie jeden smartfon, bo aby zgubić zasięg w tym telefonie, trzeba wybrać się aż w Bieszczady i zakopać ten telefon pod grubą warstwą ziemi. Całość wieńczy ta rzadko już dzisiaj spotykana czerwona obudowa, nie posiadająca tego charakterystycznego wgłębienia u dołu, gdzie zwykle operator sieci umieszczał swoje logo. Na odwrocie znajdziemy zaślepkę, pod którą znajduje się wyprowadzenie pod zewnętrzną antenę dla zestawu samochodowego oraz bateria, która jednocześnie stanowi tylną część obudowy i jest również elementem wymiennym. Z pewnością każdy, kto postanowił przyoszczędzić na baterii i kupował tańszy zamiennik, pamięta doskonale, że nieoryginalne baterie łapały szybko luz, co z czasem powodowało, że telefon dość łatwo się wyłączał. Na szczęście gminna wieść niosła, że wystarczy pod spód wkładać kawałek tektury, no i w ten oto wyrafinowany sposób obudowa przylegała jak należy. Zresztą patent z kawałkiem tektury był także praktykowany na froncie urządzenia z powodu gasnącego ekranu, mianowicie ujemne temperatury powietrza oraz niezbyt dobrze spasowana obudowa zakłócały pracę tak zwanego elastometru, czyli specjalnej gumki przewodzącej, która komunikowała wyświetlacz z płytą główną. I dzisiaj tę wieloletnią tradycję podtrzymuje iPhone, który również potrafi odmówić posłuszeństwa na mrozie. Będąc jeszcze przy temacie wymiennej baterii, warto dodać, że można było kupić też takie, które miały większą pojemność, a także takie, które były wyposażone w wibracje, czyli coś, co dopiero później zagości w kolejnych modelach Nokii. Swoją drogą zabawne jest to, że gdy telefon informuje nas o niskim stanie baterii, to i tak potrafi jeszcze wytrzymać niemal cały dzień. Nie są żadnymi legendami opowieści o tym, że ten telefon potrafił wytrzymać tydzień, a i nawet dłużej na jednej sesji baterii i to wszystko za sprawą tego dość sporego, jak na dzisiejszy standard ogniwa, w tym wypadku litowo-jonowego, który posiada dziewięćset pięćdziesiąt miliamperogodzin. Dodatkowo zbawienne dla pracy baterii było to, że w owych czasach nie rozmawiało się zbyt intensywnie przez telefon, bo była to wówczas bardzo droga rozrywka. Sama karta startowa SIM, która pozwalała w ogóle uruchomić ten telefon i cieszyć się jego funkcjami, kosztowała pięćdziesiąt złotych, a czasami nawet więcej. Nie mówiąc już o koszcie jednej minuty czy wysłaniu es em es a.
Siemens S dziesięć. Tyle funkcji i prestiż.
Każdy, kto pamięta es em esy wysyłane z bramki internetowej, niech da teraz łapkę w górę.
Albo jak puszczaliście strzałki, to też dajcie łapkę w górę. Pierwsza interakcja z tym telefonem po wielu latach była dla mnie zaskakującym doświadczeniem, bo okazuje się, że w niektórych kwestiach pamięć mięśniowa nigdy nie zawodzi. Wystarczyło wziąć Nokię do ręki i już mój palec mechanicznie wstukał skrót blokujący klawiaturę. No, coś pięknego. To, co również jest zaskakujące po latach, to to, jak ten telefon jest ubogi w zawartość, bo dzisiaj potrzeba czasami wielu dni, a czasami tygodni, zanim dogłębnie pozna się wszystkie funkcje oferowane przez system w smartfonie. Tutaj eksploracja całej zawartości systemu trwa jakieś pięć do dziesięciu minut. Z poziomu menu mamy dostęp do wyłącznie podstawowych rzeczy, takich jak spis telefonów, wiadomości, połączenia, zegar czy kalkulator. Prawdziwą ekstrawagancją były wówczas gry, a konkretnie kultowy Snake, który niejednemu z nas ukradł długie godziny z życia. Osobną kategorią w menu, nie wchodzącą w skład opcji w ustawieniach, są dźwięki. Zresztą trudno się dziwić, bo była to jedna z niewielu rzeczy, jakie można było personalizować w tym telefonie. To jest jednocześnie te trzydzieści melodyjek, które często towarzyszyły nam w wielu momentach naszego życia i te kilka prostych dźwięków jest w stanie wywołać u niejednego wielką nostalgię. Jeśli chodzi o inne personalizacje, to mogliśmy wprowadzić tutaj własny tekst powitalny, który wyświetlał się w trakcie uruchomienia telefonu. Można było też wprowadzić własną godzinę, ale o dziwo telefon nie dawał możliwości wprowadzenia i wyświetlania daty. By upewnić się, jaki mamy dzień, trzeba było polegać na otrzymanym w tym dniu es em esie. W późniejszym czasie można było odpłatnie wgrać wybrany przez siebie obrazek, który wyświetlał się na ekranie głównym. Można też było mieć logo operatora, pod którym widniała informacja o stanie naszego konta, a tym, co najbardziej wszystkich ekscytowało, były wymienne przednie obudowy serii Xpress-On, które jednym szybkim gestem można było zmienić i przy okazji zobaczyć ukrywającą się pod spodem taką sympatyczną buźkę. Wspomniałem o es em esach i tu trzeba od razu dodać, że była to czynność stosunkowo droga jak na tamte czasy, mało wygodna, no i mało wydajna. Nie dość, że wprowadzenie każdej litery wymagało od nas wciśnięcia odpowiedniej ilości razy konkretnego klawisza, to dochodziły do tego także znaki specjalne, do których dostęp też nie należał do łatwych. No i mogliśmy polegać na stu sześćdziesięciu znakach w ramach jednego es em esa, czyli mniej więcej tyle, ile jeszcze parę lat temu oferował Twitter. Skromne możliwości dotyczyły także ilości przechowywanych danych. Mogliśmy tutaj mieć zapisanych około dwudziestu es em esów, potem należało je kasować, bo w przeciwnym razie nie mogliśmy otrzymywać nowych, a listę naszych kontaktów mogło tworzyć maksymalnie dwieście pięćdziesiąt pozycji. Ktoś mógłby pomyśleć, że Nokia pięćdziesiąt jeden dziesięć to dzisiaj zabawka dla takich Boomerów jak ja, którzy urządzają sobie sentymentalne wycieczki, ale to jest wciąż używany telefon, między innymi jako zabezpieczenie na wypadek sytuacji, gdzie smartfon może być zawodny w kontekście baterii czy przede wszystkim odbieranego zasięgu. Szczególnie, że dobrze zachowany egzemplarz tego telefonu to aktualnie koszt od stu do trzystu złotych i w zamian otrzymujemy takiego sympatycznego anioła stróża. Nokia pięćdziesiąt jeden dziesięć pracuje tylko w jednym paśmie dziewięćset megaherców, z którego korzystała niegdyś sieć Era oraz Plus. Obecnie operatorzy rezygnują ze wsparcia sieci dwa G oraz trzy G, co niestety oznacza, że w ciągu najbliższych lat ten telefon stanie się już tylko niczym więcej jak reliktem przeszłości. Z tego, co zdołałem ustalić, sieć Plus będzie tą ostatnią, która zrezygnuje ze wsparcia dla trzy G i ma to nastąpić do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. No i żeby nie zostawić Was z tą smutną puentą, powiem tak. Jeśli szukacie niedrogiego i solidnego telefonu, na którym zawsze możecie polegać i który często można w łatwy sposób samodzielnie serwisować, to trudno będzie Wam znaleźć coś lepszego. Nokia pięćdziesiąt jeden dziesięć to absolutny pogromca flagowców.